Dzień dobry, drodzy Państwo. Mój dzisiejszy czerwony strój być może już sugeruje Wam, że dziś będziemy rozmawiać o keczupie. Niby taki niewinny, ale może zawierać w swoim składzie bardzo dużo cukru. I dla przykładu, zanim pokażę Wam trzech moich redukcyjnych faworytów w kategorii ketchup, to pokażę Wam taki tradycyjny, który wyjęłam z lodówki, więc troszkę sfatygowana butelka, ale do czego dążę? Ten tradycyjny ketchup ma 99 kalorii w 100 gramach i to jeszcze nie jest największa ilość kalorii, jaką znajdziecie w keczupie, ale ma również 22 gramy cukru w 100 gramach. Czy to dużo? No niestety jest to bardzo dużo. Ale spokojnie, nie musicie całkiem rezygnować z keczupu. Już Wam pokazuję trzy inne fajne opcje. Miejsce trzecie na podium to ketchup marki Heinz i producent deklaruje, że jest tutaj o 50% mniej cukru oraz soli niż w produkcie tradycyjnym tej marki. I faktycznie tutaj jest cukier. Zaraz przeczytam Wam skład, dodam tylko, że ten ketchup został przygotowany ze 174 gram pomidorów na 100 gram produktu i ma 64 kalorie w 100 gramach. I ze wszystkich trzech ketchupów, które za chwilę Wam pokażę, ta kaloryczność jest kalorycznością najwyższą. No i przechodzę do składu. Na pierwszym miejscu pomidory, później ocet spirytusowy, cukier. Następnie mamy sól, ekstrakty przypraw, ziół, substancja słodząca i są to glikozydy stewiolowe, no i później przyprawy. Czyli połowa cukru została zastąpiona stewią, stąd właśnie ta informacja, jak widać słuszna, że jest o 50% mniej cukru niż w produkcie tradycyjnym. Drugie miejsce na podium to ketchup marki Kotlin. Producent deklaruje, że jest tu 60% mniej kalorii niż w produkcie tradycyjnym, a ponieważ ja ten ketchup posiadam i my już wiemy, że tu jest 99 kalorii w 100 gramach, a w tym jest kalorii 45, także wiemy tutaj, że już się wszystko zgadza. Ten ketchup został przygotowany ze 160 gram pomidorów, czyli tych pomidorów jest troszeczkę mniej niż w poprzedniku i tutaj też jest skrobia modyfikowana, co pewnie nie wszystkim przypadnie do gustu, ale ja wybrałam go jako drugie miejsce, ponieważ tu w składzie nie ma cukru. No i też kalorii jest mniej niż w tym prezentowanym wcześniej marki Heinz. Jak chodzi o skład, to tutaj substancją słodzącą jest sukraloza. Jest również ocet, są przyprawy, no ale niestety jest też właśnie ta skrobia modyfikowana, więc tutaj wybór pozostawiam Wam. Uważam też, że on w smaku jest bardzo dobry.
Proszę Państwa, fanfary, werble i oklaski dla faworyta dzisiejszego zestawienia keczupów. <laughs> Keczup ważna rzecz, proszę Państwa, no iluż z nas nie wyobraża sobie kiełbaski z grilla bez keczupu, paróweczki bez keczupu, czy nawet kanapki z serem bez keczupu. To wszystko oczywiście można jeść, ale kiedy redukujemy wagę, redukujemy też kalorie, stąd ten przegląd. To tak szybko tytułem wstępu i może troszkę tak podsycę Waszą ciekawość, co jest numerem 1, a numerem 1 jest keczup marki Roleski. To już mamy informację, że jest bez dodatkowego cukru. Jest również informacja, że jest to produkt wegański. Natomiast ja nie wiem, czy keczup może nie być wegański. Ja w to nie wnikam. Specjalistką od żywności wegańskiej nie jestem. Natomiast jak chodzi o ten keczup, on absolutnie kupuje mnie tym, że na 100 gramów tego produktu użyto 266 gramów pomidorów. Dużo więcej niż u poprzedników. Jeszcze oczywiście przeczytam Wam skład i dodam tylko, że substancją słodzącą jest tutaj sukraloza, czyli dokładnie ta sama substancja, która słodziła nam keczup marki Kotlin. No i jak chodzi o skład, to właśnie 266 gramów pomidorów na 100 gram keczupu, ocet jabłkowy, sól himalajska, przyprawy, naturalny aromat, koncentrat soku z czarnej marchwi, substancja słodząca, tu właśnie jest ta sukraloza, no i ekstrakt przypraw. Także tak się prezentuje skład. Nie ma tutaj skrobi modyfikowanej, no i myślę, że Wy również ocenicie ten produkt dość dobrze. Jak chodzi o smak, też jest super. Zresztą wiecie, ja ogólnie lubię keczup, więc ciężko mi powiedzieć, że któryś keczup ewidentnie mi nie smakuje. Jak chodzi o ten produkt, oczywiście polecam, ale wiecie, możecie sobie stosować również te pozostałe produkty. Nie, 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 ten. <laughs> Ten, dlatego że każdy z nich jest dobrą alternatywą dla keczupu tradycyjnego. Chyba jeszcze tylko nie dodałam, że ten keczup ma 46 kalorii w 100 gramach. Także już ta informacja się tu znalazła. Jeżeli znacie inne keczupy o obniżonej zawartości cukru, które mają mało kalorii i chcielibyście się podzielić tutaj z innymi osobami tą informacją, no to oczywiście sekcja komentarzy czeka na Was. Ja Wam dziękuję za ten wspólny czas i widzimy się w kolejnym filmiku.